Leci, chyba leci. Proszę Państwa, Prygożin. Kurczę, całą serię miałem nagrać o nim. Całą serię miałem chyba z pięć filmów już w głowie ułożonych po kolei o Prigożynie, o jego kandydaturze na prezydenta Białorusi, wszystko. No i wszystko, jak to się mówi, e, szlak trafił. Prigożyna nie ma. Proszę Państwa, mm, tak, jest, tak <laughs> jestem zaskoczony tym troszeczkę, bo to jest rzeczywiście dziw, bardzo dziwna sytuacja. To tak już, skoro już e, cała, cała ta akcja legła w gruzach z Prigożynem, no to powiem Wam, że dlaczego dziwna? O ile nasz, pff, nasz, o ile Smoleńsk, tam wszystko było jasne, tam nie ma, nie ma nic do, do powiedzenia, e, zwłaszcza że ja znam, byłem w wojsku, wiem jak się, e, jak to jest na takich różnych spotkaniach, kiedy są libacje na pokładach samolotów, tak, kiedy pijany, nawalony jak szpadel generał wchodzi za, i rządzi. Pilot nie ma nic do gadki, choćby był yy, nawet majorem, a był tylko kapitanem, musi wykonać rozkaz pijanego generała. To tylko tyle, ja dużo więcej wiem, co, bo ja byłem, ja rozmawiałem z żołnierzami, co się dzia, dzieje w różnych tam sztabach i tak dalej, yy, jak sobie latali śmigłowcami, różnymi kasami i tak dalej, w jakim stanie, ale to jest, wiecie, było, minęło, nie ma co tego wyciągać. Natomiast wracamy do Prigożyna. Proszę Państwa, Prigożyn to tak też facet praktycznie drugi w Rosji, znaczy nie, może nie tyle drugi. Codziennie o nim są relacje. Ja ten, mam ten D, D, Telegram na YouTubie zasubskrybowałem. No praktycznie codziennie z nim były relacje. Śledzony na każdym kroku. Na tej Białorusi coś mu tam nie pasowało. No i raptem wsiada do jakiegoś dziwnego samolotu i ginie. I ginie w taki, taki głupi sposób. Nikt nie wie dlaczego, co się stało. Samolot też spada w takim miejscu, gdzie można to wszystko odizolować, nie spada ani na, na posesję, ani na nic, że tam gdzieś jakieś drogi poblokowane. Nie, wszystko ładnie można zniszczyć. <laughs> Przepraszam, nie zniszczyć, cofam, cofam zdanie. Po prostu <laughs> to wszystko, wszystko dziwnie wygląda. Dla mnie, dla mnie po prostu to, to wiecie, to teraz się możemy dowiedzieć, że no, odnaleziono na pewno jakieś tam szczątki, jakiegoś tam, prawda, palec z sygnetem, no i na pewno to był palec Prigożyna, no i on zostanie na pewno pochowany, a najprawdopodobniej skremowany, żeby nie było jakichś tam pielgrzymek i tam wotów i tak dalej, <laughs> żeby ktoś nie świętował jego, e, jego ciała. To oczywiście przeginam teraz, ale, ale tak to wygląda. Tak wygląda ta śmierć właśnie tego całego Prigożyna. Niejasna. No cóż, na koniec tylko powiem tyle. No to w takim razie tylko pozostaje mm, współczuć rodzinie, no i ta biedna, nieszczęśliwa dusza Prigożyna pewnie będzie się jeszcze, jak to niektórzy twierdzą, że dusze się błąkają, widocznie będzie się jeszcze błąkać po ekskluzywnych hotelach na, na świecie, aż trafi do raju. <laughs> Bo nie, że ja, ja sobie robię, ale po prostu dziwne. Dziwne. I tutaj rzeczywiście, powiem tylko tyle, tu rzeczywiście może powstać wiele teorii spiskowych, tylko nie wiem, czy komuś się będzie chciało tym zająć. Gdyby ten Prygożyn coś więcej zrobił, bo nawet ta akcja tu dzień wcześniej w Afryce, jakieś tam już reklamy, tu działania, a na drugi dzień ginie w jakimś dziwnym samolocie z całą załogą. Dobra, na razie. <clears throat>